Uśmiechy. Na wschodnim przedmieściu Nagasaki znajduje się katolicki klasztor. Żyją w nim franciszkanie. Na frontowej ścianie ich domu zakonnym widnieje napis Rycerze Niepokalanej. Klasztor założyli Polacy. Polska jest teraz niczym sierota pośród narodów świata, lecz ci bracia zakonni przezwyciężyli łzy i zawsze się uśmiechają. To pogodne uśmiechy, właśnie takie, jakie chciałbym widzieć na twarzach osieroconych dzieci. Pomyślałem, że jeśli zdołamy rozwiązać zagadkę uśmiechów polskich franciszkanów, będziemy wiedzieli, jak przezwyciężyć problemy sierot. Franciszkanie z tego klasztoru dokładnie naśladują postępowanie świętego Franciszka z Asyżu. Wiernie dotrzymują ślubów ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Dzień i noc praktykują życie modlitewne i pracę. Cechuje ich miłość i poświęcenie, ponadto ślubują milczenie. Żarliwie oddają się życiu podług Bożej nauki, oddzieleni od otaczającego świata płotem sfornirowanych desek. Wszystko poświęcili Matce Bożej, żyją dla niej, z nią i przez nią. Ludzie ci dziękują Bogu w dobrą i złą pogodę, nawet wtedy, kiedy woda w ich toalecie jest zamarznięta. Są poetami wychwalającymi Pana w zdrowiu i chorobie, kiedy bolą ich zęby i kiedy cierpią z powodu jakiegoś wypadku. Są szczęśliwi, siadając do obfitego posiłku, lecz również wtedy, gdy są głodni. Pozostają szczęśliwi, kiedy ktoś ukradnie im dynię z pola. Uśmiechają się do bawiących się z nimi dzieci. Uśmiechają się, kiedy łobuzy rzucają w nich kamieniami i gdy starsi ludzie na nich pokrzykują. Franciszkanie z przedmieścia Nagasaki. To jedna z pierwszych organizacji, które zajęły się sierotami, mimo że nie byli przygotowani do takiego zadania, ani nie mieli na nie pieniędzy. Pod koniec wojny kompleks klasztorny przejęły bowiem wojsko, zaś samych braci osadzono w areszcie domowym w pobliżu wulkanu Also. Gdy wojna się skończyła, oddano franciszkanom klasztor i pozwolono im wrócić do swoich zajęć. Znaleźli się jednak w skrajnie trudnym położeniu, gdyż, prawdę powiedziawszy, personalnie klasztor był w rozsypce. Panował w nim chaos. I właśnie wtedy pewien ksiądz przyprowadził franciszkanom dwie sieroty. Dzieci handlarzy ryb, które wcześniej mieszkały w bunkrze w pobliżu epicentrum wybuchu atomowego. Następnych parę sierot przywiózł policjant. Franciszkanie stanęli na wysokości zadania i potraktowali osierocone dzieci jak ważne osoby.
Mieszkańcy Nagasaki, a także policja, dobrze wiedzieli, że w tym klasztorze żyją apostołowie miłości. Bracia zdali sobie sprawę, że osieroconych dzieci jest mnóstwo i wkrótce sami zaczęli ich szukać i sprowadzać do klasztoru wszystkie, jakie znaleźli. Franciszkanie to zakon, w którym praktykuje się ubóstwo. Nie dysponowali zatem wolnymi pokojami, zapasami żywności ani wolnymi środkami finansowymi. Mimo to przyjmowali sieroty pod swój dach. Wyprowadzali się z własnych cel i przenosili się do rozmaitych schowków i tym podobnych pomieszczeń. Karmili dzieci, uszczuplając własne posiłki. Rozliczenia finansowe pozostawili Matce Boskiej. Zaraz po zakończeniu wojny sam zamknąłem się w tym klasztorze, aby zastanowić się, co dalej ze sobą począć. Płomień wybuchu atomowego strawił wszystko, co posiadałem. Mimo to udałem się do klasztoru, aby oświeciły mnie wiecznotrwałe słowa Chrystusa. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. W klasztorze zamieszkali też na krótko panowie Tagawa i Fukabori, którzy byli w takiej samej sytuacji jak ja. Często spotykaliśmy się we trzech w pokoju i dyskutowaliśmy. Dzięki temu lepiej zgłębiłem arkana wiary. Polscy zakonnicy niezbyt dobrze orientowali się w sytuacji Japonii, więc często pytali nas o zdanie w kwestiach związanych z zarządzeniem klasztorem. Dowiadywaliśmy się o najróżniejsze rzeczy. Pracowaliśmy także w terenie. Nieraz brnęliśmy w ślepą uliczkę, lecz przez cały czas czuliśmy, że zdołamy opracować model działania, który będzie bliski ideału. Znacznie później dowiedzieliśmy się, że bardzo podobne do naszych pomysły rozwinięto w Stanach Zjednoczonych. Podług nich ojciec Flanagan zorganizował swoje Boys Town. Pan Fukabori tak mocno przejął się losem osieroconych dzieci, że w końcu sam stał się dyrektorem sierocińca. Ja zostałem konsultantem do spraw higieny, zaś pan Tagawa do spraw edukacji. Ściśle ze sobą współpracowaliśmy. Doświadczenie nabyte przez nas w tamtym okresie to coś nie do przecenienia. Zrozumieliśmy, że problem sierot jest zbyt skomplikowany, aby rozwiązać go wyłącznie za pomocą zdrowego rozsądku.